Już Mary nie wie, bo zawsze z tobą pisała, a nigdy z tobą nie rozmawiała. A, no, nigdy ci nie widziała.
<laughs>
Ty, ty Mary też chyba nie widziałaś, nie?
Nie, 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 nie widziałam.
Nie. Nie widziałaś.
Ile <gasps> tu wody.
Taka brudna.
Mhm.
Mam guzik.
Wygląda trochę jak ścieki, <laughs> a nie woda.
<laughs>
Excellent work.
Świetnie. <laughs>
Jakie jaja, Mary?
Ale ona, ona nie doleciała do tego, co?
Co? O. Nie. A, no. <laughs> Nie doleciała. Okej.
Gdzie tu się doleci?
Good job.
O. Okej.
No i to masz katapultę, żeby z powrotem wracać i potem co?
A tu? O ten. Masz nad sobą jeszcze jeden panel.
Ślepy. A, dobra. Nie, to nie jest Mary, ta kobieta, której głos chciałaś usłyszeć.
Ha? <laughs>
Eee, I co z tym panelem? Tutaj. A, dobra. Teraz będziesz musiała wracać.
Dlaczego?
Bo będziesz łapać kostkę. Gotowa?
Czekaj, już mam wracać?
E, nie wiem, no musimy jakiś timing tutaj wy wymyślić. No, wracaj.
No dobra, raz, dwa, trzy, go. A, jeszcze nie. Już.
No, minęłyście się.
You are doing wonderfully.
To nic.
A gdzie jest? A, czekaj.
Zaraz będzie lecieć.
A!
<laughs> Ja muszę dobrze timing wymyśleć, wiesz, kiedy to puścić kostkę.
No wiesz, dobrze mi się lata, nie? O nie, nie widziałam jej.
Ojej, to jest za późno.
A.
Dobra, teraz będzie. Widzisz ją?
Widzę, tylko nie mogę ich chwycić.
Bo może za wysoko jeszcze jest. O, była!
O, mam. Nie mam?
Ale musiałaś E nacisnąć, żeby chwycić ją.
Without the consequence of death, is this even
No nacisnęłam E. Nie nacisnęłam E?
Nie, odbiłaś się od niej, wpadłaś do wody.
science?
O, o. Muszę lecieć tam jeszcze raz, tak?
Mam cię przedstawić czatowi, skoro taki jest zainteresowany, bo już Mary płacze.
No dobra.
To jest Zoziak.
No siemano.
Zoziak na czacie była przecież nieraz.
Byłam, byłam.
I gram w portala z nią. Mów, kiedy jesteś gotowa.
Eee, dobra, lecę już. Już.
O! Ej, coś spadło mi. Czemu ja zeszłam?
A naciskałeś jakieś inne guziki? Może z toru zeszło.
Nie, nie, nie klikałam nic.
Aj.
No i co?
Prawie.
Prawie? O, mam!
O, jest! Teraz musisz jakoś ten...
O!
Czekaj.
A gdzie mam zejść?
O, o, o. O, dobra, mamy ją.
Okej.
Musisz wrócić teraz z powrotem.
Tam, tam.
Tak. O, Mary mówi, że ładna jesteś.
Dzięki.
Po, podrywa się.
<laughs>
Ty uważaj, Janka, bo już, wiesz, masz ponad osiemnaście lat, a ona nie.
Oho.
<laughs> Trzeba uważać. Prokuratura. <laughs>
Dobra, jestem. Nic nie widzę przez tą kostkę.
Jej. Cześć, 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 cześć,
Go.
Congratulations on completing that test.
cześć, cześć. Gdzie jesteś?
But something seems off.
O nie.
I wonder if that dancing
O, jest. Piona.
Jest.
has some effect on you.
Nice.
Co tam, Mary? <laughs> Wzięła się do serca. Biedna. No.
No widzisz, znowu mnie widziałeś przez moje wnętrzności, jakkolwiek to brzmi, ale mnie wi- Nieważne. <laughs> Bardzo mnie nurtuje ta sprawa po prostu.
Wiem, co chcesz powiedzieć, ale staram się o tym zapomnieć. <laughs>
Your test times show you are going too slowly. Maybe you are getting human emotions. Do you need real encouragement?
No dobra.
Let's see if this helps. Blue, you are the most advanced model of robot Aperture Science has ever discontinued.
O! Wow, gratulacje.
Jest!
A ja?
<laughs> A ty se możesz.
A ja?
<laughs>
Gdzie jest kamera? Halo?
Czekaj, tu są dwa guziczki. Gdzie dolecę tędy? O. Okej.
Okej, już wiem.
Okej. Tu i tu.
Zoziak jest na moim D C.
Jestem.
To nie wchodzi. <laughs> Jest.
Ale jestem. Okej. Tylko teraz nie wiem, czekaj. Tu, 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 tu.
Na zmianę chyba.
Okej.
Na trzy, cztery?
Dobra. Czekaj, gdzie jest ka-, ka-, kapapulta? Tu jest?
Ka kapa, kapatulta.
Dobra. Trzy, cztery.
Nice.
Już?
Uf, no, poszło.
O, już. A, czekaj.
A dopiero się Mary szczaiłaś? Że zoziak jest na D C?
Oto.
Co to jest?
Ty z tym idziesz tam. <laughs> Ja tam nie idę. <laughs>
Zoziak?
Tak. Czekaj, bo nie widziałam. Co tam?
Co?
Tam.
Zamyka się.
Co się z... <laughs> Hmm, świetnie. Dlatego ty tam idziesz, a nie ja.
Jak to?
<laughs> No tak, to zamówione. Zamówione, tylko teraz czekaj.
A jak ja to mam przejść?
Um, mm, mm, mm. Tu można postawić portal, można tu postawić portal, a tu można postawić, też można postawić tu portal. A to jest do czego?
To jest winda. Winda napędzana tym. A to jest na laser.
Hmm.
A tam jest laser, a to jest kostka.
Czyli musisz postawić tutaj kostkę,
Gdzie?
która będzie świeciła tu.
Tam?
A tamten laser będzie świecił tu.
A tam mam być?
Tam mam być.
O tu? Jeszcze ple plecami do tego.
Au!
<laughs>
No i pięknie. Czekaj. O nie, a, a mnie nie było.
Ja się boję. Mogę już iść stąd?
Wracaj, bo mnie nie było na windzie.
<laughs> To za plecami się zamyka. Ja nie widzę tego.
Dobra, czekaj. Wejdę od razu sobie na windę. O.
A potem co będziesz robić, jak tam wejdziesz?
Czekaj, a właśnie, a co ja tu muszę <laughs> zrobić? Jak już wjadę?
O, dobra, już wiem.
To znaczy?
E, musisz tu portal postawić i tu portal postawić. Ale to już ja postawiłem, dobra, nie trzeba. <laughs>
Ale to czekaj, dlaczego tu portal? Dlaczego tam?
Bo potem jak spadniesz tu, to się wybijesz tego czerwonego, padniesz na katapultę i ona cię wybije nad tym całym, wiesz, nad kolcami.
Dobra. Wszystko jasne.
Ale ja chyba, ja muszę jeszcze raz zacząć, bo nie zdążę teraz podnieść się.
Stresik?
Ja się boję trochę.
Obsrałeś porty? <laughs> A, to śmieszne, bo nie masz portek, nie?
No i dobrze. Patrz siebie.
<laughs> Okej, lecę.
No ej, wyżej trochę może.
O, o.
Koleżanko.
Myślałam, że, myślałam, że już jestem wysoko, no. No dobra, jeszcze raz. No nie chcesz wracać? Przecież takie fajne miejsce.
No, <laughs> strasznie przytulne.
To powiedz mi, jak jestem wysoko, bo ja to tak średnio z moim tym. Już mogę?
Idź jeszcze, teraz, do końca.
Ej, nie, nie. Wpadłam?
Co się stało?
Nie wiem, co się stało i dlaczego jestem w tym miejscu, <laughs> gdzie jestem. Chyba nie trafiłam na tą. Na katapultę. Może mi wyż... Ale on jest wysoko.
No. Chyba tak powinno być, nie? Tak mi się... Weź spróbuj jeszcze raz.
No dobra.
Drink mi się skończył. Mary, pijesz coś? Nie, bo to do szkoły masz. <laughs> Cii. Nie ma śmiecia, nie ma śmiecia, cicho.
O nie. Lecę. O, już jest.
O.
Dobra. Au! Gdzie po mojej niebieskiej dupce strzelasz? Paduwa. <laughs>
<laughs> Ej, no wracaj.
To już za późno. <laughs>
<laughs>
Asia w domu? Nie ma? No trudno. Można wejść?
Jest guzik.
Jest guzik?
Się zamyka szybko.
O-o.
Może po drugiej stronie coś jest. Otwórz mi.
Gdzie? A. No dobra.
Nie ma po drugiej stronie. Sorry, zostajesz.
<gasps> Zdrajca.
Ty myślisz, że jak kostkę włożę, to się zablokuje drzwi?
<laughs> Nie. Myślę, że nie. Ale możemy spróbować. Why not?
O! Dlaczego kostki nie wyślemy?
Dobre pytanie.
My zostaniemy przy drzwiach, a kostka poleci. Tylko trzeba dobre miejsce znaleźć dla kostki. Zrobimy tak. Żeby dać sobie więcej czasu.
No nie wiem.
Gotowa?
No.
A. Uf.
Ja jestem.
Easy.
Jesteś?
Jestem.
Excellent.
I think you have earned a break from the official testing courses.
Excellent.
No, muszę iść sobie dolać.
Jeszcze trochę mam.
To bo ci idzie. Jeszcze zerówka. Dużo ci zostało?
Nie, już troszeczkę.
To poczekam.
To ja wypiję szybciej. <laughs> Teraz będzie presja.
<laughs> Presja otoczenia.
Mhm.
To complete this test, you need to find a set of
Dobra, ta runda i już wtedy idziemy do domu, dobra?
Dobra.
blueprints.
I do domu.
Don't worry, they are of no use to anyone.
Gdzie do domu? <gasps>
Totally boring and useless. This is just a thought experiment. Just to see how much time you'll waste
Smutne miejsce.
Mm.
thinking about these worthless documents.
Jest guzik. Jest kostka na laser.
The correct time is zero seconds.
Laser też jest. A tam jest gniazdko na laser.
Yy. Czekaj, no to coś musi pewnie stąd wypaść, nie? Żeby uderzyć... Ktoś musi <laughs> wypaść, żeby uderzyć w guzik. Ale jak... Czekaj, jak się uderzy w guzik, to gdzie ta kostka wypadnie wtedy?
A, zobaczymy. Zaraz uderzę w guzik.
Mm-hmm. A gdzie ty jesteś?
Co się stało?
Czekaj, co? Czekaj. A gdzie jest twój drugi portal?
O! Jest kostka. Tutaj na dole, zobacz. Znalazłem taki balkon, że tam na dole można wyskoczyć.
A, A to trzeba w tym samym czasie, tak?
Ja myślę, że to jedna osoba musi w guzik walnąć, a druga musi z dwójki wyskoczyć i złapać kostkę.
A druga lecieć? No dobra. No dobra, to jedno musi być tam, zgaduję, tak?
Nie.
Jak to nie?
Tu.
No, a drugi tu, żeby wylecieć.
A drugi na... No ale jak ty wylecisz, jak tu na płasko jest? Nie rozpędzisz się biegając. Trzeba tutaj drugi postawić. Na dole też.
Mm, racja.
Jeden obok drugiego postawimy. Dobra, czy ja najpierw guzik nacisnę, nie?
Okay. Się ustawić. O nie, tu już mam lecieć?
No leć. Nie wiem. Teraz nie pewnie zdążysz.
No już nie zdążę, ale było blisko. Jak stąd wrócić?
Nie masz tam ściany jakiejś białej? Takiej pobielonej wa wapnem?
Y.
<laughs> Jak w oborze.
Mm-mm. A nie mam. Mam, mam, mam. A gdzie mogę postawić drugą?
No na, na tym skrzywieniu, co dwójka może być.
A nie widzę tego, bo mnie zasłania.
No, oto, nie widzisz tego?
Nie.
A na dole tam widzisz?
Już jestem tu.
Gdzie ty jesteś?
Tu.
Lol, okej. <laughs> Okay.
Jeszcze raz.
Jeszcze raz.
Tu, tu. Nie, nie tu.
Trzeba jakoś wymierzyć to.
U, trochę daleko. No dobra. Zaraz zobaczymy. A, za późno już pewnie. Właśnie?
Za wcześnie.
No dobra. Yy, spadałam wtedy, jak już uderzyłeś w guzik. W sensie widziałam, jak uderzyłeś i wtedy skoczyłam.
Aha. Czyli ciut... Ale to też nie może tak być, że to ode mnie nie może zależeć, bo kostki same lecą tą rurą według swojego tempa. To trzeba według tempa kostki iść.
Okej.
Na przykład, gdzie kostka musi być w rurze, żebyś ty zaczęła spadać? To jest dobre pytanie. Może jak się pojawi tylko. Jak na przykład tam ją zobaczysz, to wtedy będziesz skakać, nie?
No skacz. No już teraz za późno. O nie, źle postawi-, źle skoczyłam.
To jeszcze raz. Biedy nie ma.
Czekaj, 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 czekaj.
Ja mogę cały czas naciskać ten guzik, a potem ty sobie znajdziesz.
Muszę się dobrze ustawić. No i za wcześnie skoczyłam. Shit. Za wcześnie.
Tak blisko. Tak blisko jak ja.
Chyba daleko, chciałeś powiedzieć. Daleko.
A jest taka piosenka daleko?
<laughs> Nie wiem. Może czas się dowiedzieć. Może się doedukuje. Może jest coś takiego.
Kto zna piosenkę jest daleko? Czat.
O,
O, może być. A!
może być.
Prawie.
Eee, leciała już w tunelu.
No.
O tak było.
Daleko od noszy.
Ech.
Od noszy najdalej, najdalej.
Taki serial chyba był, coś mi się kojarzy.
Najlepiej nie choruj. Omijaj szpitale, szpitale. No. Było. Kto to śpiewał?
Nie wiem. Dobra. Znowu za wcześnie.
Może dobrze będzie. Nie, że wcześnie. Faktycznie. To czemu tak wcześnie latasz?
Bo mnie to stresuje.
<laughs>
<laughs> Im szybciej, tym lepiej, nie?
Ej, czat, chcecie, żebym Zoziaka na cały ekran dał?
<laughs> Atrakcja.
Mały ekran gry, a ty na cały ekran będziesz.
O nie, teraz za późno już.
O, nie, za wcześnie.
A później. O. Albo za wcześnie. A już była.
No.
Tu była już. Znaczy, o tu.
Albo wszystko, tylko za wcześnie było.
Może to ty powinieneś skakać, a ja <laughs>
To na pewno tego nie widzisz?
tego nie widzę.
No tego ukosu stamtąd.
Nie. O to mi zasłania. O to.
No to w bok się przesuń.
A, bez kitu mogę tu przecież.
<laughs> Ja tak patrzę, no nie, no. <laughs>
Ale tego nie było.
Że ktoś jest durny i nie jestem pewien, czy to ja.
A, czemu ja skoczyłam już?
Nie wiem, za wcześnie.
Chciałam się popisać, że już to teraz widzę, nie? Dobra. Już skoczyłeś?
No. Trochę za późno.
Gdzie? Oj, teraz to będzie za późno.
Teraz będzie za późno.
O, o.
Wracaj! Come back!
Oh my goodness.
Come back!
A.
<laughs>
Gdzie jest kostka? O, dobra, lecę.
Teraz. Nie wiem, za wcześnie. O, prawie było.
O.
Ty może jak gostka będzie na guziku, to wtedy skoczyć. Co ty na to?
Może, może.
Dobra, tak zrobimy.
Pięć lat później może się to udać.
Na pewno się uda. Wierzę w ciebie. I believe. I believe you can fly.
<laughs> Dobra.
Dobra. No i to chyba teraz za późno.
Możliwe, że ja się zagapiłam.
Bardzo możliwe.
Możliwe, bardzo, bardzo.
Dobra. Przeleci teraz. O.
Za wcześnie.
Masz!
Nie mam.
Mogłaś trochę jeszcze obrócić kamerę i byś złapała.
Ale było dobrze, to chyba o to chodzi. Czyli,
A kiedy skoczyłam? To jest dobre pytanie.
czyli jak na czerwonym, na guziku jest, to wtedy okej. Bo tak chyba weszłaś, tak?
No chyba zaczęło się te takie piku-piku. I wtedy weszłam. W sensie te odliczanie takie, no.
Ale to nie można odliczanie patrzeć, bo kostka może być gdziekolwiek wtedy.
Jak tu wpada i wtedy zaczyna tak pyk, pyk. Zaczyna się na, na zielono palić.
A, tu. A, dobra, dobra. To ja wskakuję.
No teraz. Teraz, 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 teraz. O, jest!
O! Jest!
O!
O! Czekaj, ja ci postawię portale.
O matko.
A nie mogę.
Nie możesz.
Sama musisz...
A mogę z kostką stawiać portal?
Nie, ale E, naciśniesz, to upuścisz.
Jest tam dalej mój portal ciemny? Jest. Dzień dobry.
Dobry. Szanowanko.
Ojejku, czekaj. I co teraz? Mm, no dobra. Dzieje się coś?
Tak, wiatrak się chyba zatrzymuje.
O, muszę trzymać.
Na pewno?
No. Muszę trzymać.
Wiatrak się zatrzymał.
Bo jak puszczę, to patrz.
Aha. No dobra, to ja spróbuję tam wskoczyć. Jak się zatrzyma wiatrak.
Oj.
Tylko nie puszczaj.
<laughs>
Aaaa! I co teraz? A mogę ci...
To jest dobre pytanie.
Mogę dziś postawić portal tam? Tam mogę chyba.
Nic się z tobą nie stanie, jak puszczę kostkę?
Um,
Co się ze mną stanie, jak ja puszczę kostkę?
nie wiem.
<laughs>
Coś to możesz patrzeć, gdzie ja jestem.
Mm. Mm, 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 mm. Ale, tak.
Ja widzę cię przez okno. <laughs> Widzisz mnie?
No dobra, widzę. <laughs> Mm.
Czy ty możesz kierować laser przez to okno, czy nie bardzo?
Mm. Trochę jest y, za nisko laser.
Za nisko.
Hmm.
Ja mam tutaj dużo białych ścian. I tutaj też mam do lasera. Ten. Tak jakbym...
Gdzie? O tu?
Jakby tu trzeba było laser, tylko...
Czekaj, czekaj.
Ty, a... O! A może na tej ścianie postawisz portal i na tej ścianie postawisz portal.
O! Czekaj. Na tej ścianie portal i na której jeszcze?
I na tej tutaj koło ciebie.
A, dobra, dobra, dobra. Już wiem, faktycznie.
Okejka.
Nie chcę kostki.
Ty zobacz, na podłodze nawet pod sobą masz takie kratki, jakbyś tam mogła właśnie, że w tych miejscach trzeba stawiać. <laughs> Widzisz?
Widzę.
Pod nogami. <laughs>
I teraz tak ładnie postawić.
Wow.
Co się stało?
Alarm się włączył jakiś. Czekaj, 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 bo tu nie, nie świeci mi tu.
Zgasł wiatrak i... Ale laser zgasł i wiatrak się zatrzymał.
A, już?
Nie wiem dlaczego.
No, no dobra, no to <laughs> przepraszam <laughs> do siebie.
A jak ty tam... Czekaj, jak się tam zostałeś w ogóle?
O tam. I, i spaść tam w dół. I tam.
Czekaj, czekaj. I tu, tu. I tu, i tu.
I spaść, no.
I tu. Lecę. I jestem.
Jej.
Hono tu do mnie. A, ty jesteś w środku już.
To ty o mnie chodź. No. To trzeba nacisnąć ta. Dźwignię znowu są. Trzy, cztery. Wow.
A, zablokowałam się.
Za kulisami.
A!
Znowu trzeba płyty zszukać.
Pięć pięter później. Okej.
A, mam płytę od razu. Leży na wierzchu. Nie trzeba nic robić.
Nice.
Trzeba usiąść.
Very good. You found those useless blueprints. Well, I do need you to be in the room so I can see them.
Oglądasz?
I want to be
Do not
Tak.
clear.
upload.
There's no reason whatsoever for you to look at them.
Upload. Tak, widzę.
Done.
Wyszukujesz jakieś numerki.
I guess.
A!
I suppose.
<laughs> Dobra, idziemy po piciu?
Tak. Zwyczaj.